Hejka, witam w nowym vlogu. Zapraszam do oglądania, mam Wam dużo do opowiedzenia i do pokazania przede wszystkim, więc odnieśmy się do poprzedniego odcinka, jak w takich telenowelach brazylijskich. W poprzednim odcinku. <laughs> W poprzednim odcinku skończyłam chora ponownie z zapaleniem pęcherza i mówiłam Wam tam, że coś się u mnie wydarzyło takiego bardzo stresującego i że to jest taka rzecz, na którą ja nie mam wpływu, ona nie jest zależna ode mnie, jest ona stresująca, no i wiadomo, że lepiej, żeby jej nie było, ale to nie pierwszy raz, ja doskonale wiem, jak sobie z tym poradzić, więc nie martwię się, jaki będzie outcome tego, ale no jest to stresujące. I że nie mogę Wam powiedzieć, co to jest, ale jestem bardzo zestresowana. Wiem, że to jest bardzo wkurzające, przynajmniej dla mnie jest to bardzo wkurzające. Kiedy ktoś, na przykład ze znajomych z mojego otoczenia, mówi mi, no słuchaj, ach, bo coś bym ci powiedziała, ale nie mogę ci powiedzieć, bo wiesz, nie wiem, Ania zrobiła coś, ale nie mogę ci powiedzieć, no ale mówię ci, jakbym ci powiedziała, to byś padła. Bardzo mnie to denerwuje i zawsze mam takie, stara, jak nie możesz mi powiedzieć i mi nie powiesz, to po prostu nie mów, że cokolwiek jest, bo ja potem umieram z ciekawości. Zastanawiam się, co to jest i wymyślam sobie przeróżne rzeczy. Także wiem, że to jest denerwujące, ale w tej sytuacji vlogowania to jest tak. Jak wam nie powiem, wam i też takim osobom, no, które może nie oglądają mnie, bo mnie lubią, tylko oglądają właśnie dlatego, że nie lubią, a są takie osoby, też tego nie rozumiem. Jak nie powiem, że coś się stało, to i tak będą jakieś, wiecie, będzie wymyślanie po prostu różnych rzeczy, bo to widać po mnie. I ja zdaję sobie z tego sprawę, że widać, jak jest vlog nagrany, gdzie wszystko jest u mnie super, ja mam świetną energię, super się czuję, a kiedy jest vlog nagrany, kiedy nie mam super energii i nie czuję się świetnie, bo czymś się martwię albo jestem czymś bardzo zestresowana. Ja wiem, że widać tą różnicę jako odbiorca. I wiecie, wtedy się często zaczyna wymyślanie jakichś różnych rzeczy, diagnozowanie mnie z jakimiś przeróżnymi stanami, schorzeniami. Nie wiem, czemu ludzie tak robią. No robią, po prostu. Być może ja też jako odbiorca tak robię, ale nie dzielę się tym w komentarzach, tylko zostawiam to dla siebie. Więc uważam, że w tej sytuacji mniejszym złem jest powiedzieć, że okej, dobra, coś tam się dzieje, no mogę być trochę dziwna, coś tam, ale jednocześnie, wiecie, no jest pewna sfera prywatności, którą nie chcesz się dzielić w internecie. Każdy trochę gdzie indziej rysuje tą linię i no dla mnie to jest akurat taka rzecz, o której nie mam najmniejszej ochoty opowiadać w internecie, bo z bardzo wielu przyczyn, po prostu, bo to jest prywatne. Także musicie mi to wybaczyć. Czułam, że potrzebuję Wam się wytłumaczyć. Ta rzecz jest, radzimy sobie z nią, bo nie radzę sobie z nią sama. No i tyle, no i co? No i ogólnie radzę sobie z tym o wiele lepiej niż zazwyczaj, bo zazwyczaj jestem tak zestresowana, że nie mogę jeść, nie mogę spać. Nie w ogóle bardzo często stres przekłada się od razu na jedzenie, na brak jedzenia. Tutaj radzę sobie z tym naprawdę dobrze, bo jem, trzymam michę, staram się w miarę normalnie funkcjonować, nie dać się pożreć temu stresowi. Ja w ogóle fatalnie radzę sobie ze stresem, więc jestem spięta. Mam nadzieję, że nie będzie tego aż tak czuć w tym vlogu, ale no może być czuć.
Jeżeli chodzi o mój stan zdrowia, to tak, z zapaleniem pęcherza, a raczej objawami zapalenia pęcherza sobie poradziłam. Jestem zdrowa. Znów od jakiegoś czasu, bo ja to nagrywam jakiś tydzień po końcu nagrania tego ostatniego vloga. Bardzo uważam, żeby się znowu nie przeziębić. I teraz tak, jest godzina 15 i będę się szykowała na siłownię. W związku z czym chcę Wam pokazać nowe ciuszki treningowe. Nie wiem, czy mówiłam Wam o tym we vlogu, na pewno dzieliłam się tym na Instagramie, że wymyśliłam sobie coś takiego. Kolejne kilogramy będą odblokowywać mi nową skórkę w grze, czyli na przykład nowe leginsy. I niedawno odblokowałam niebieskie leginsy Scarpa Tree. Scarpa Tree, pokazywałam Wam leginsy, to jest model Allure i pokazywałam Wam, one na filmie wyglądają na czarne, ale one nie są czarne, one są takie ciemno-szare, mają bardzo ładny odcień na żywo, to jest taki trochę jak taki popiół, trochę taki węglowy, ciemny ołówek, no naprawdę przepiękny kolor. I teraz odblokowałam kolejną parę z tego samego modelu, czyli Allure, taki piękny niebieski. Całkiem spoko aparat oddaje ten kolor. Więc porozmawiamy sobie o nich i dam Wam taką ocenę po, no już chwili używania, bo już od jakiegoś czasu je noszę, jak przybiłam tam wagę i to mam też, słuchajcie, kupiłam stanik na siłownię. Zamówiłam póki co jeden top, żeby zobaczyć w ogóle, czy mi się to sprawdzi i zamówiłam ten top z Gym Glamour. On ma poduszki, te poduszki można sobie wyciągnąć. Dla mnie spoko, że ma te poduszki. XS i jestem pozytywnie zaskoczona, że ta XS jest faktycznie malutka. Bardzo wygodnie mi się w tym ćwiczy. Tak jak mówię, trzyma wszystko, co ma trzymać. Biust, mimo że malusi, to trzeba go trzymać w trakcie ćwiczeń, żeby było to komfortowe. Brałam go póki co dwukrotnie i wszystko jest w porządku. On ma tutaj takie bardzo delikatne marszczenie, ale no jest mega subtelne. Podsumowując, jestem z niego bardzo zadowolona. Przechodzimy do leginsów, które bardzo się cieszę, że udało mi się odblokować. Słuchajcie, no ja jestem w tych leginach zakochana. Co mam Wam powiedzieć? Jestem zakochana. Jak widzicie, mają bardzo wysoki stan. Można je naprawdę wysoko zaciągnąć. Trzymają się, nie zjeżdżają. Jeżeli chodzi o prześwitywanie, wiecie, powiem Wam tak, nie wiem jak z ciemną bielizną, bo ja nie zakładam ciemnej bielizny pod jasne rzeczy. To są jasne leginsy, więc mam pod nimi jasne majtki i to są takie mocno wycięte stringi, ale absolutnie nie są one bezszwowe. No i też mam na sobie rozmiar XS i przypominam, że mam ponad 1,70 m. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytanie, coś o czym nie wspomniałam, bo ja uważam, że warto mówić o leginsach, bo leginsy są zajebiście drogie, więc naprawdę, laska, jakiekolwiek masz pytanie, bo zastanawiasz się nad zakupem, na wszystko Ci odpowiem. Jeżeli chodzi o ten pasek, to ja wiem, że on jest dyskusyjny. Mi bardzo się podoba. I love it. I love it. Bardzo mi się podoba i zawsze jak widzę na siłowni dziewczynę z takimi leginsami, to myślę sobie, o, jak ładnie twoja pupa wygląda, ale wstydzę się za bardzo, żeby ci to powiedzieć. Są super, super komfortowo się w nich ćwiczy. Po praniu również nic się z nimi nie dzieje. Mają przepiękny kolor. Kocham je, kocham je, kocham je, kocham je.
Teraz jeżeli chodzi o zamówienie z Shein. Potem na chwilę się rozłączę, żeby je założyć, co też nie jest ani proste, ani przyjemne. Miałam je na sobie raz, znaczy ja w nich nie ćwiczyłam, bo muszę je odblokować. <laughs> Ale miałam je na sobie po prostu w ramach przymierzenia. No i one tak, pas, zgadza się, nie? Pasek na pupie mamy. Tutaj taka ala siateczka pod pupą mamy. To mamy. No w tych leginsach z Carpa Tree te wszystkie przeszycia, zmiany materiału są ładniejsze, ten materiał jest lepszy, to jest bardziej przemyślanie zrobione i tak to jest, no to jest po prostu podróba. Dobra, już je mierzę i Wam pokazuję. I może myślicie sobie na pierwszy rzut oka, Hera, o co Ci chodzi, super są. Bo one jakby spoko, fajnie leżą i w ogóle. Tak, materiał jest zupełnie inny. Ja nie wiem, czy to widać, no czuć to bardzo, bardzo to czuć. Ten materiał z Carpa Tree jest po prostu przyjemny, jest jakościowy. Nie interesuje mnie, z czego one są zrobione. Są zrobione w każdym razie tak, że super się w nich ćwiczy. Są naprawdę rewelacyjne. Te, nie wiem, one są jakieś takie nie za przyjemne do ciała. Bardzo ciężko się je wkłada, bo one są bardzo sztywne, nie są w ogóle rozciągliwe, wiecie o co chodzi, w ogóle nie są elastyczne. No i pas, ja nie wiem, czy to będzie widać, ale ten pas, który, no wiecie, ma tu trochę ściskać, formować, nie? I on normalnie zjeżdża. I to jest ogromny minus, że on zjeżdża. To znaczy, że nie będę w nich ćwiczyć? Oczywiście, że będę w nich ćwiczyć. Zapłaciłam za nie, jakby ja nie jestem księżniczką, nie muszę ćwiczyć tylko w drogich leginsach. Czy kupię ponownie? No chyba raczej nie. W ogóle co myślicie? Kolor jest przepiękny. Istotna informacja. Jest to najbardziej, przynajmniej dla mnie rzuciło się w oczy, że te leginsy są najbardziej polecane, jak chodzi o Shein. Wzięłam rozmiar XS. Komentarze. Ja te komentarze przeczytałam po zakupie. I w komentarzach na tej aukcji, tak, połowy 2024, laski są zachwycone tymi leginsami, a później od połowy mniej więcej 2024 przez 2025 już laski piszą, że są fatalne, że właśnie są nierozciągliwe, w ogóle nieelastyczne, że ten pas jest za duży, że jaśniejsze kolory, ale też mówimy o takich mocnych neonowych, nie o jakimś białym, totalnie prześwitują i widziałam zdjęcia, no bo laski tam dodają zdjęcia, że w ogóle dziury się momentalnie robią, że pękają na treningach. Także według dziewczyn, tam w komentarzach pod tymi leginsami, oni coś zmienili. Że to po prostu, no już są inne, bo piszą dziewczyny, że miały na przykład bardzo dużo kolorów, bla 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 i zamówiły sobie, że zamawiają gdzieś tam od bardzo dawna i były bardzo zadowolone I że nagle przychodzą i one wyglądają tak samo, ale już zachowują się zupełnie inaczej. Więc może, no myślę, że to jest kwestia tego. Dlaczego ja je w ogóle zamówiłam? Bo czuję, że będę musiała się tłumaczyć z zamówienia z Shein. Wink, wink. Tak. Ja generalnie zamówiłam je, bo byłam bardzo ciekawa. Po prostu byłam bardzo ciekawa. Mówię, kurde. No i zaspokoiłam swoją ciekawość, dlatego też, wiecie, wzięłam tylko jedną parę i tak dalej, bo one kosztują grosze absolutnie. Jak je odblokuję, to pójdę w nich kilka razy na siłownię. Będę się nagrywać, no bo jeżeli mają mi pęknąć na dupie, to niech mam to chociaż nagrane i będziemy mogli się razem pośmiać. Powiem Wam, jak się zachowują po praniu i tak dalej. Spodziewam się najgorszego, ok? Spodziewam się najgorszego, ale mam dwa inne zakupy, również z Shein na siłownię, z których jestem bardzo zadowolona. I to są takie zapinane bluzy, zaraz Wam pokażę na mnie. Mają te takie tu, już w tym ćwiczyłam, bo to jest jakieś tak, że góry garderoby nie muszę odblokowywać, ale dół już tak. No nieważne. Rozmiar XS. One, bo tu są dwie bluzy, są z dwóch różnych aukcji. I love it! Świetnie leży. Materiał znów. Nie interesuje mnie, z czego to jest zrobione. Na pewno z niczego, wiecie. Kurwa, no na pewno nie z jedwabiu. Żart. Wiem, że takich rzeczy się nie robi z jedwabiu. Tak, to trzeba czasami tłumaczyć. Jest przyjemny. I do osób, które mi zaraz napiszą: Boże, zapocisz się! Tak, tak właśnie myślałam. Myślałam sobie, kurde, zapocę się. Nie, robiłam w tym trening i w ogóle fantastycznie i ona jeszcze jest szybko schnąca, bo prałam ją już dwa razy, bo piorę jakby po każdym treningu. Super, no jestem naprawdę, nie chcesz, nie zamawiaj, ja nie namawiam, ja tylko się dzielę moją opinią. Ja jestem naprawdę zajebiście zadowolona z tej bluzy. Jest fantastyczna. I zamówiłam jeszcze taką różową, z dwóch różnych aukcji one są. Więc jakby, no, są inne i już Wam pokazuję. Kurde, zaraz mi tu słońce zajdzie i zaraz się spóźnię na ten trening. To jest różowa, słuchajcie. I tak, ona też ma to. Ona jest troszkę chyba krótsza, tak mi się wydaje. Nie wiem, co myślicie. No i ona jest taka. I też materiał ma taki sam, jak tamta, tak mi się przynajmniej wydaje. No i tyle. Ja się ważę co niedzielę. Chyba że nie idę w niedzielę na siłownię, tylko w sobotę, w poniedziałek, bo praca, bo coś, no ale tak, że raz w tygodniu. Więc, bo jeszcze Wam zrobię taki update wagi, kolejny, więc będę się ważyć nie dzisiaj na treningu, tylko za 4 dni na treningu. No i po prostu mam nadzieję, że w końcu przebiję tą pieprzone <laughs> kilo. Nie podaję wagi, żeby nie triggerować osób z zaburzeniami odżywiania. Trzymam cały czas masę, ale po prostu no bardzo bym chciała, żeby to szło szybciej. I kolejnymi leginsami, które odblokują, będą właśnie te z Shein, które mam na sobie, bo chcę wiedzieć, czy one pękną. <laughs> Trochę liczę na to, że one pękną i uda mi się to <laughs> nagrać. Żartuję, no wiadomo, że mam nadzieję, że nie pękną, bo trochę się wtedy zawstydzę. Jeżeli o czymś nie wspomniałam i ktoś by miał jakieś pytania, bo na przykład zastanawia się nad zamówieniem, czy tych z Allure, czy No, tych z Shein to nie polecam. Ale jak chcesz, to bardzo proszę, to pytajcie śmiało. Ja teraz lecę na trening. Jak wrócę z tego treningu, to będzie już tak późno, że będę się szykować do spania, bo schodzi mi kurde na tej siłowni, no długo. Długo schodzi na tej siłowni. Liczę, że jak już się nauczę, tak, że na przykład będę mogła w ogóle chodzić sama i będę się z tym czuła ok, to będzie schodziło mniej czasu. Widzimy się, no dla mnie jutro, dla Was zaraz. Takiego w życiu realnym. Hejo, w ogóle ręcznik taki specjalny do włosów, Mexmo. Teraz będą mieli takie ładne z wisienkami, bo Andzia wrzuciła na Instastory taki sneak peek. Chciałabym, żebyśmy nałożyli sobie coś takiego. SOS Forehead Mask Lifting. Więc zaaplikujemy sobie to pierwszy raz. Zobaczymy, czy będzie się trzymać na tyle, żebym mogła jednocześnie kąpać się i tak dalej. Wygląda to jak jakieś, nie wiem, jakiś jellyfish.
Och, jakie kocham takie rzeczy z lodówki. Jeszcze zaraz pobiegnę po płatki pod oczy. Wzięłam się za montowanie tego porównania leginsów. I jaka jest, przepraszam, jakie są efekty, jaka jest różnica. Tutaj Wam teraz po prostu pokażę. No i dupę, bo po dupie najbardziej widać. Ja na przykład na górze ciała w ogóle nie widzę różnicy. Powiem Wam szczerze, że jako osoba, jako dziewczyna, która zawsze po prostu jest pełna kompleksów i zawsze moje ciało było moim jednym wielkim kompleksem. Zawsze ubranie się na jakieś wesele, na jakąś imprezę tego typu było problematyczne, no bo nie założę sukienki na ramionczkach, bo widać, że mam takie obrzydliwie chude ramiona i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To zawsze wszystko było takim gigantycznym problemem. Pójście na jakąkolwiek plażę, pójście na jakikolwiek basen, czy czasem nawet spojrzenie w lustro, że po prostu dla mnie to jest no coś takiego, że chce mi się płakać. <laughs> Że wiecie, że patrzę na te nagrania, patrzę na tą różnicę i mówię, nie, po prostu nie wierzę, że mi się to udaje. Mi się coś takiego udaje? Niemożliwe. Tutaj macie takie zdjęcia i to jest, słuchajcie, to jest zrobione po prostu zdjęcie telefonem z laptopa, bo nie robiłam jakiegoś szczególnego porównania, nie wiadomo czego. I wrzucę Wam zaraz bardzo takie filmiki, które nagrywałam prywatnie, że ej, widzę różnicę. Ale uznałam, że nie będę tego przemontowywać, nie wiadomo co z tym robić, tylko też Wam po prostu pokażę przede wszystkim, jak się cieszę tam.
Porównanie mojej pupy. Dobra. Ten filmik po prawej w, powiedzmy, różowych leginsach jest no nie edytowany w żaden sposób, a ten po lewej jest edytowany, w sensie powycinane są wszystkie te takie momenty. Zostawione są tylko te, w których w miarę ładnie wyglądałam. Patrz. To po lewej póki co będzie spauzowane, bo ja tylko na sekundę się dosłownie obracam tyłem. No wiadomo, nie będzie takiego idealnego, takiego samego kadru, bo też nie nagrywałam tego z myślą o tym, ale no ja się cieszę, bo widzę różnicę. Patrz. No kurwa. Zaraz tam będę szła do lustra. No można powiedzieć, że kadr jest ekstremalnie podobny. Patrz, jaka ta pupa jest pełniejsza. I to nie to, że leginsy, bo tutaj też mam takie leginsy. Zobacz, jaka ona jest pełniejsza. Tutaj też na górze. No nie? A tutaj widać, że ta pupa jest, ale bardziej tutaj, nie? Że tutaj stoję po lewej bliżej dużo i tak dalej, ale w ogóle uda też wydaje mi się, że widać po prostu, że są większe. A patrz tutaj. No, jaka pupa. Nie? O, jaki brzuszek. <laughs>
Trzymajcie za mnie mocno kciuki. Mam nadzieję, że po prostu, wiecie, Mam nadzieję, że nie wydarzy się nic takiego, co spowodowałoby, że poddam się, przestanę liczyć kalorie, coś tam, coś tam, nie? No, mam nadzieję, że dalej tak będzie szło i będzie super. Dziękuję, że ze mną byliście. Wiem o tym, słuchajcie, że bardzo dużo tutaj teraz u mnie na kanale od ostatnich dwóch, trzech filmów jest takich treści siłownia, masa, ćwiczenia i tak dalej. Słuchajcie, no bo to jest po prostu temat nowy dla mnie, coś nowego w moim życiu, co zabiera dużo miejsca w tym moim życiu i jest to temat, którym po prostu jestem bardzo zajarana, dlatego jest tego tak dużo, ale spokojnie, myślę, że jeszcze chwilę i to wszystko się tak unormuje i te treści będą takie bardziej wyważone. I jeżeli Wy macie na swoim koncie jakąś taką przemianę i nie mam na myśli, że przemianę wizualną koniecznie, może być to też po prostu przemiana trybu życia, ale chodzi mi o to, że nagle zaczęłyście chodzić na siłownię, bo chciałyście coś zbudować, coś zredukować, coś zmienić, być aktywnie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, jednak to spada, to podzielcie się tym w komentarzach. Dobra, dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, bajo!